Na odcinku kolejnym.
Siemanko, witam, siemanko, witam serdecznie.
Siemaneczko, ziomeczki.
Jedyną rzeczą, którą miałem zrobić, było wydrukowanie kartki w kolorze. Nie wyszło.
No i mega ci poszło, mega ci poszło.
No, ale jest, tak? Panowie, to tak, macie 9 zadań. Każde zadanie 50 zł, jak wykonacie wszystko 150 bonusu, 600 zł na cele charytatywne wpłacam ja. I od razu mówię, że te koszty, które tu macie, to też ponoszę ja.
Jacob Sugar Daddy. No, pokaż to.
Proszę bardzo, tu macie wszystko. I od razu może wytłumaczę.
Chyba go posrało.
Morsowanie.
Nie, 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 nie.
Ja!
A my tu przyszliśmy, ja się śmieję, że ja w tym jeziorze będę pływał. Co za debil.
Ej, jest stary, -6 ma dzisiaj być.
Ale nie, morsowanie robimy na koniec, bo jak ja teraz będę morsował, to ja już jestem martwy.
Ale ja tylko zaznaczę, że wystarczy, że jeden z was zrobi dane zadanie.
A co ja jestem? Co, lecimy pierwsze
Ej, jedziemy tam.
Lecicie.
zadanie?
Jedziemy. No.
Dobra, jednak są spoko zadania.
Na 100% Mati ma... Ja spier...
No jest grubo.
Nie zwlekając, pojechaliśmy do centrum, a dokładnie do Złotych Tarasów wykonać pierwsze zadanie.
Ej, masz TikToka?
TikToka? No mam TikToka. I tu pan na TikToku.
No ja.
TikToker.
TikToker, Instagram, Telegram, YouTube, хуё,
Żółwiczek. <laughs> Zdrówko. To może coś panu zamówimy. Pójdziemy do góry do restauracji, coś by pan zjadł?
Do KFC?
Możemy do KFC. Idziemy? No to superancko, to do KFC.
115 do.
Lecimy do KFC.
Заебали, блядь, уже что? Блядь.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Тебе любишь життя?
Wszystkiego dobrego, smacznego. Proszę bardzo, miłego dnia, stary.
KFC. Wzajem.
Dobra, lecimy wykonać kolejne zadanie. Jedzenie potrzebującemu zostało dostarczone. Dobra, musimy tak, zapłacić komuś złotówkę za każde podbicie piłki. Jesteśmy przed sklepem sportowym i jest pierwszy problem, nie mamy piłki, dokładnie.
Tak, bo nie mamy swojej piłki.
Także idziemy kupić piłkę i szukamy pierwszej osoby. No niestety wywalili nas ze sklepu, nie pozwolili nagrywać, ale udało się kupić piłę. Także idziemy szukać pierwszego kandydata. Proszę państwa, szukamy młodych talentów piłkarskich. Proszę się zgłaszać, darmowe pieniądze. Triczki z Ameryczki, pyk.
Niestety nikt nie chciał podbijać piłki, więc...
Zrobimy teraz zadanie, żeby zarobić cokolwiek na ulicy.
Plan jest taki, że bierzemy nasz aparat i cykniemy komuś fotki pod Pałacem Kultury. Myślę, że weźmiemy za to jakiegoś symbolicznego grosika, złotóweczkę tam jest, żeby zarobić cokolwiek.
Tak.
Także naprawdę kwota się nie liczy. No i co, szukamy pierwszych chętnych, lecimy robić foty.
Dobra. Dobra.
Słuchajcie, widzę, przed chwilą tam jakaś grupa ludzi robiła sobie fotki pod Pałacem Kultury, także idealny moment, wkraczamy, zaoferujemy za jakąś symboliczną kwotę zrobienie zajebistych zdjęć, w sensie zajebistych zdjęć.
Tam.
Nie umiem robić zdjęć, ale powinno być git, lecimy.
No. Ale musi być elegancka fota.
Podaj mi od razu maila, ja sobie zapiszę i jakoś wieczorem, jak będziemy już w domu, to sobie to prześlemy na kompa i wyślę ci wszystkie foty na maila.
Tak jest.
3:30 na moim koncie, także pieniążki zarobione, zadanie wykonane. Lecimy następne.
Dzień dobry, mogę mieć do pana pytanko? Ile taki samochodzik kosztuje? Słucham? A jak się dorobić na taki samochód? Rozumiem, rozumiem. Dziękuję panu bardzo. Odhaczone, kolejne 50 zł na cele zaliczone.
Później pojechaliśmy pod stadion Legii, żeby wykonać kolejne dwa wyzwania.
Trochę upany jest ten obiekt.
Nie, nie, dziękuję. Nie chcecie wybrać?
Na pewno?
Patrz, tam jest dziewczyna, stary.
Patrz, tak.
Oni będą chcieli jej zaimponować, co nie?
Tak jest.
Ja to czuję.
Ja dziękuję.
Wyzwania.
Oj, chyba ja.
Może się nie uda.
Chyba nie, dobra, dzięki.
Dobra.
Jezu,
Podjąłby się pan?
Chcecie?
zimno jest. Jezu, nie.
Złotóweczka.
Sorry.
Dzięki.
Chcesz się podjąć wyzwania, nie?
Nie, nie trzeba.
Okej.
Wie pan co, to połamany jestem, to by nie wyszło raczej.
A, dobra. Płacimy złotóweczkę za każde podbicie piłki.
Podejmuje się pan wyzwania?
No jasne, spróbuję, chociaż ja 4 km.
Mogę podtrzymać torbę? Okej.
Dobra, spoko.
Na sportowo?
Ale nie ukrywam, jestem po alkoholu, także...
A.
Dobra.
2, 3, 4.
4, o!
Dobra, możemy jeszcze próbę dać.
4 złote. Dobra.
No.
Zacznijmy od podbicia.
No na razie 4 złote.
O kurczę!
Ale wyratował, wyratował.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12.
Dobra.
12, to już lepiej.
O! To
To już lepiej.
To w sumie możemy...
już lepiej. Serce mi pęka.
Dzięki. To w sumie możemy sumować 12 i
<laughs> Panie kamerzysto, jasne.
I 16, tak.
4? Było chyba? Łącznie 16.
16. Dwie dyszki daję.
Dziękuję.
To nawet z zaliczką.
Pięknie.
Gratulacje,
Jasne, dziękuję ślicznie.
Dzięki serdeczne.
dzięki wielkie.
Dzięki serdeczne, wszystkiego dobrego.
Dobra.
Okej.
Elegancko, bo już nie wierzyłem, że ktoś podbije piłkę, nie?
No, nikt nie chciał podbić piłki, ale znalazł się.
Dobra.
Znalazł się dobry człowiek.
Tak jest.
Sportowy świrek, miał torbę, wszystko.
Tak jest. Właśnie na to liczyłem, że taki właśnie pan podbije nam piłeczkę.
Tara.
Elegancko, mamy.
Czas na wyzwanie, które może skończyć się wpierdzielem. Musimy spytać się pod stadionem Legii, co myślą o Lechu Poznań.
Na 100% Matima. Ja
To jest normalne pytanie. Co, nie można się zapytać, czy lubisz Lecha? A może będzie mu chodziło o, nie wiem, Wałęsę, co?
Legia.
Co ma Lech Wałęsa do Lecha Poznań? No nie wiem, może nie ogarnie. Nie dobra, tam jakiś starszy pan idzie. Myślę, że może być ciekawy. Dzień dobry, ja mam pytanko. Sonda uliczna się nie udała niestety.
Ale zimno. Stary, już nie mam siły. Przysięgam, jest -6.
Ja też, no. Słuchaj stary, mamy pytanie, sondę uliczną prowadzimy.
No.
Co sądzisz o Lechu?
Olechu. No słuchaj, no.
Szczera opinia, wiesz, bez owijania w bawełnę, czy nie jebać?
Ale jebać, no.
No i to mi się podoba, no. Tylko Legia, tak.
Prawdziwy warszawiak.
O, o.
Kurde, to prawdziwy fan!
Tak jest.
To jest to. Kolejne zadanie zaliczone, 5 dyszek na nasze konto i lecimy z następnymi. Ty łysy, ja nie chcę ci nic mówić, ale on powiedział Lecha, my z nim skleiliśmy pionem, my mamy przesrane, jak kiedyś powiedziałem do Poznania. To tak na żarty tylko było, wiecie jak jest, widzowie, spokojnie.
Burgery nocą i pizza napolitańska, to tutaj zjemy podobno najostrzejszego burgera. Zjemy, a może ty zjesz, bo w sumie Jacob mówił, że tylko jedna osoba musi wykonać zadanie.
No. I mam być to ja, tak?
Zobaczymy, zobaczymy.
Nie lubisz ostrego, Mateuszek?
No średnio, średnio. O kurde, no może być ciężko.
Kolejny challenge.
Zgodę trzeba podpisać. My w ogóle w internecie trafiliśmy, znaleźliśmy, że to jest najostrzejszy burger w Warszawie. Czy coś się pozmieniało, czy nadal to ten... Jeszcze nikt nie przebił, czyli od 2019 roku to już no ponad 4 lata trzymacie pierwsze miejsce, no to fajnie.
4 lata, no.
W sumie nie wiem, czy fajnie, bo nie wiem, czy to przeżyjemy, <laughs> ale... Mamy już naszego burgera, za taką przyjemność trzeba zapłacić 50 zł, lecimy do mnie na chatę.
Mam nadzieję, że to będzie przyjemność, stary.
No nie wiem, czy to będzie przyjemność, szczerze wątpię, ale Dominiczku, proszę bardzo, przekazuję ci.
Naprawdę.
Zadeklarowałeś się, że spróbujesz go zjeść.
Spróbuję, ja go zjem.
Ja myślę, że się albo zesrasz, albo zżygasz. Na szczęście przygotowaliśmy ci tutaj skyr, jakiś jogurcik, także żeby nie było tragedii, masz coś na popite, nawet mamy jeszcze lody, ale są w zamrażarce, to jest taki, wiesz, plan awaryjny, plan B, aka fagata.
Dobra. Awaryjne, awaryjne. No. O stary, poczułem tą ostrość.
Kogo?
<laughs> Sreberko ci.
No, ale czuć, ja chcę...
Są rękawiczki.
Czekaj, jak zjesz, to później się po oku podrap.
Nie, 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 nie.
Albo po fiucie.
Po fiucie cię mogę podrapać, jak chcesz.
O tak! Co to jest tu w ogóle u góry? A to jest... Co to jest, jakaś ostra papryczka?
Możesz spróbować, Mati.
Ej, ja teraz nie wiem, czy... O, w dupę. Wiesz, jak był ten One Chips Challenge?
No.
To on miał 2 miliony 200 skowili i ja widziałem w internecie informację, że ktoś potem zmarł. Dosłownie, przysięgam ci.
Po 2 milionach?
A to ma 5. Także życzę ci powodzenia, jak coś to tam jest kibel, będziesz żygał, tu masz to. Tam są lody, jeszcze tu może... A nie, dobra, jedz po prostu. Od razu. Ja. Ładuj, gryź i się nie zatrzymuj.
Nie no.
Aż tak źle? Jest źle?
Nie mogę tego przegryźć, tak.
Ale jest, właśnie jak będziesz tak wolno to robił, to... Co ty? Nie, ty to chcesz wypluć? Nie no, chłopie, co ty robisz? O. No powiem tak. Dużo zjadł, <laughs> nie powiem. No jest grubo.
Nie da rady tego zjeść.
Nie no, Dominik, musisz trochę więcej, nie możesz zawieść widzów. Ej, no ale on wziął gryz, ale on już tu bełta ładuje. Idziemy mu dać jogurt, ale zawiodłem się trochę. Chyba burger go pokonał, widzowie. Boże święty. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, ja się boję o niego.
Ja nie mogę, chłopie, oddechu złapać, bo jak próbuję... Ja nawet gryza nie wziąłem. Wziąłem gryza i mnie pali.
Najlepsze jest, widzowie, to, że on nawet tego nie połknął. On wziął gryza, ten burger jest tak ostry, że on nie dał rady tego połknąć i po prostu to wziął i przemielił i wypluł.
Brzuch mnie boli, a dosłownie, chłopie, tylko popiłem to, czyli to, co zostało.
Pokaż to, jaki ty masz czerwony, stary brodę całą.
Tak, tu mnie, chłopie, tu mnie pali.
No. Ocie Ja wziąłem na paluszek. Ej, dobra, nie jest najgorzej. W sensie jakbym wziął gryza, to bym umarł, ale ja wziąłem to na palec i jest grubo. Ładuj to, nie zastanawiaj się! Dawaj.
A ja sobie trochę z mięskiem wezmę, poczekaj.
O, jeszcze sobie mięsko dziabnę.
Troszkę mięska, wiesz, tutaj białko, białko.
A, żeby zagryźć, żeby zagryźć.
4. O kurde. Udało się. Zrobił to.
Ty on to, chłopie, połknie, będzie go brzuch bolał.
Połknąłem.
Jest git?
Nie, luz jest.
Aha.
Nie, on jest, chłopie...
No to wpierdalasz całego. <laughs> Co, zaczęło się? <laughs>
Dałem mi chłopie te lody.
Ale usta mu na czerwono.
Jak widzicie, no burgerek jest dosyć ostry. Trzech chłopa zjadło dosłownie pół łyżeczki i umieramy. O kurde, ale ty płaczesz. Pokaż się. O ja pierdzielę, ty, no ty to... Ej, dobra. Widzowie, szukamy kamerzysty, zgłaszajcie się.
Niestety. To się na...
Call Jacob.
Nie wiem, czy można takie zadanie zaliczyć, ale niech będzie, tylko na morsowaniu proszę się postarać.
Dobrze, czyli mamy układ, burger zaliczony, ale na morsowaniu trzeba troszeczkę poddymić.
Dobrze. To na gumeczkę jaką skoczymy.
Dobrze. No to skok na banie do jeziora. Będzie git. Reinhard właśnie wyciągnął z zamrażarki foremkę na lody i ją wylizuje.
Pustą foremkę.
Burger zaliczony, w takim razie lecimy z kolejnym zadaniem.
Idziemy oczywiście zaliczyć kolejną rzecz.
Mato. Czyli twoją starą. Bang, bang, bang! Let's go! Boisz się węży?
No.
To ja bez majteczek wejdę do środka. Myślisz, że to jest lód?
Nie no, chyba nie. Weź to rzuć tak daleko.
No k***a.
No nie, to nie jest lód.
No jak nie? Przecież pękło. Nie dość, że się lodem potniemy, zamarzniemy i utoniemy tam.
Mati! Rozgrzewaj się!
Rozgrzewka, rozgrzewka Fortnite'owców.
Rozgrzewka Robimy to!
Ja nie chcę.
Robimy to!
A kurwa, bo Cejrowski mnie potrącił.
Biorę GoPro do kieszeni.
A!
Nie.
Kurwa, moje nogi, ja pierdolę. Weź mnie złap. Złap mnie. Pomóż mi.
Dobra, dawaj, pizza gaz. Nie ma chuja, robię. Ja nie dam rady, przepraszam, ale to jest ponad mnie.
Dawaj, Mati! Dawaj!
Warto zaznaczyć, że dosłownie 4 dni temu miałem gorączkę 40 stopni i jestem jeszcze na antybiotyku, także przynajmniej się rozebrałem.
Nogi są najgorsze. Morsowanie zaliczone, Kubuś, ale masz tak przejebane!
Ja się ubieram,
Zajebiście jest. Widzowie, no Mati, miękka faja, w nogi jest naprawdę ciężko, ale polecam spróbować to morsowanie. Mam nadzieję, że nie będę chory. Ale jest takie zajebiste uczucie. Ja pierdzielę. Ty, Mati, bo nie wiem, czy wstanę, bo nie czuję nóg. Minutka starczy, myślę, że na pierwszy raz. Uff. Dobra, lecimy się. O kurwa.
Nie założę tej skarpety.
Kurwa, pały jadą. Ja pały jadą.
To ponad. To dla sportu.
Że czuję, nie wiem czy dobrze, ale czuję taką, jakbym miał kurwa pancerz na skórze.
Ta kurtka też cała umorusana w jakimś gównie. Co, w majtkach nie mogę?
A, czyste masz?
No majty mam czyste. Ty, ale mi jest tak fajnie.
No bo ogólnie zimne powietrze jest dla ludzi, stary.
Ej, Dominik, ja robię tutaj morsowanie.
Kule śniegu.
Tam nie było morsowania, bo jestem pizdą. To tutaj będzie morsowanie. Szmato! Kurwa. Wycieraj mnie. Jak zimno. Ja pierdolę. Do auta, bierz moje rzeczy, proszę cię. Do auta.
On jest taki dosrany. Ja pierdolę. Co się stało właśnie? Ty, gacie mu skupiłem.
Ja pierdolę. Przecież jak moi starzy zobaczą, co ja odpierdolę, to mnie zabiją. Daj klucze, bo cię Ale czuję, tak mi serce bije, jakbym spierdalał przed policją mając 5 gwiazdek. Zamykaj to, bo ci jeby w cymbał.
Może się ubierz, chyba.
Tak mi dobrze. O, jest kościół zimno. Najgorsze jest to, że ja mam całe ciuchy mokre, co nie? Także będę musiał pobiec w samych majtach na chatę i zobaczymy reakcję Madzi na mój ubiór. Śmieciu!
Co to dalasz? Ogarnij się, debilu!
Ja.
Ja zamarzam, debile, raz, dwa. Idę na trampolinę. Ja idę na trampolinę. I salto! Salto, a hulajnogę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Hej, maleńka.
<laughs> Macie się stresuje, widzę. Dasz mi klapsika? Mami?
Szybki prysznic i ciepła herbata, a następnie lecimy do sklepu, gdzie wykonamy kolejne zadanie.
Można? A można ja pani zapłacę? Ja mam dzisiaj dobry dzień. Proszę bardzo. Nie ma sprawy. Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego. Mamy to. Zadanie zaliczone, zapłaciliśmy pani nawet nie wiem ile wyszło, nie patrzyłem totalnie na paragon, ale była na początku turbo zdziwiona, później ogarnęła co się dzieje, to była mega szczęśliwa. Także no myślę, że spoko wyszło.
No to fajnie.
Lecimy z w sumie to już ostatnim zadaniem, czyli randką Dominiczka.
Ostatni. Nie dam rady. Nie, nie dam rady. Ja nie umiem tak.
Ale on widzowie jest taki obsrany. My siedzieliśmy w aucie i on tak, on czatu GPT chciał się pytać, jak wyrwać dupę.
Stary, bo nigdy w życiu nie podszedłem do randomowej laski na mieście zapytać ją, czy pójdzie ze mną na kawę, stary, albo coś takiego, czaić bazę.
No to dzisiaj musi być ten...
Ile razy pytałem was, wy też nigdy tak nie zrobiliście, bo to tak nie wychodzi. Nie.
Dobra, dobra. Chodź tu, chłopie. Musimy ustalić taktykę. Hej maleńka, co tam perełko? Jestem świętym Mikołajem. Może chciałabyś dostać prezent? Niestety mam tylko moją rózgę. No?
<laughs> Ty nigdy w życiu już tak nie podszedł. A jak podejdę nic nie powiem, to też będzie fajnie?
To mnie skręci.
Przejdziemy cały nowy świat, on tak. Nie no, chłopaki, zawracamy.
Nie było żadnej rzeczy.
Nie było żadnych.
Nie, zawracamy, zawracamy.
Nawet nie doszliśmy do końca.
Nie ma nikogo, no.
Przestraszył się, przestraszył.
On w światło wbiegł.
Nie dam rady.
Nie.
Przepraszam. Nie dam rady.
Ja mam dziewczynę. I co? No i gówno, także tylko Dominik może zrobić to zadanie. Podejść, powiedzieć, no hejka, ładnie wyglądasz, może miałabyś ochotę skoczyć na kawusie, trochę zimno się zrobiło, wejdźmy gdzieś do środka. No i chłopie, gadka się klei, ona mówi, no pewnie, ale może przejdźmy do rzeczy. <laughs> Pierwsze akcesoria, jakie użyjemy do tego zadania, to te oto kwiatuszki, które są za nami. Dziękujemy bardzo w takim razie.
Dzięki.
Miłego dnia. To jest koniec, to się nie uda. Czyli chyba plan ostateczny trzeba zrobić. Zamawiamy panią lekkie obyczaje. Wziąłem sprawy w swoje ręce i pokazałem Bezniemu, jak powinien zagadać do dziewczyny. Cześć dziewczyny, chcecie kwiatuszka? Chcesz? Proszę, dla ciebie również. Kurczę, jakby było więcej, to wam też bym musicie jakoś podzielić. Podzielicie się? Miłego wieczoru, hej! Ta czapka obsrana się w tym chodzi, bo ona swędzi mnie wszystko.
Ona jest taka zjebana. Swędzi głowa.
Swędzi mnie pindol. Halo, proszę państwa, swędzi mnie pindol. Pani się popatrzyła. O, chłop się śmieje.
Ty jesteś kątem ściany.
<laughs> Nie no, sorry.
Chłop się cieszy.
Nie no, spytamy do auta, bo zimno.
Do żadnej nie podejdziesz?
Nie, już nie podchodzimy.
Na pewno?
Na pewno.
Dominik, no nie możesz tego zrobić. Dla widza.
Trudno.
Czyli ostatecznie stwierdzamy, że randka nieudana, nie zaliczamy zadania, no niestety ja nie mogłem go wykonać. Czyli zarobiliśmy łącznie 400 zł.
4 stówki.
Cel, na który wpłacimy te pieniążki, wyświetla wam się aktualnie na ekranie, a my dziękujemy za oglądanie.
Przepraszam widzowie. I was chłopaki. Nie było kwiatów.
Będzie dobrze, stary. Będzie dobrze.
Bigot home.
A jeśli chcecie następne odcinki z randkowania Dominika, to łapeczki w górę, subik z dzwonkiem i do następnego.
Nie. <laughs>
Siemano!
Elo.